W pracy, tak? Czy było kiedykolwiek tak? Czy był taki moment w życiu twoim? Może kiedy miałeś te, nie wiem, sześć, osiem, dziesięć lat, że zrobiłeś coś z sercem, tak? Nie wiem, a tańczyłaś, tak? Brałaś udział w jakimś konkursie i zajęłaś super trzecie miejsce, super, albo nawet czwarte, ale to było amazing, tak? Byłeś zadowolony z siebie, że tak ci super poszło, ćwiczyłeś tyle czasu. I, i w ogóle wszystko robiłaś jak najlepiej, tak? No były też inne osoby, które też super tańczyły, no i zostałeś to trzecie, czwarte miejsce. A tu nagle krytyka od rodzica, od mamy, od taty, że o, oni zatańczyli lepiej, że czemu tak słabo ci wyszło, że czemu nie lepiej zatańczyłaś. I całe to twoje ach i och poszło, poszło. I ta podświadomość zaczęła to pamiętać, zarejestrowała ten moment. I teraz właśnie, teraz właśnie, kiedy, kiedy coś mógłbyś zrobić fajnego, mógłbyś zrobić coś w pracy, jakiś pomysł, czy rozwijać bardziej swoją firmę, czy wprowadzić coś nowego, to twoja podświadomość mówi nie, a, a, bo będzie krytyka, będzie źle. Lepiej się nie wychylać, lepiej się nie wychylać. Czy ktoś z Was chciałby tutaj coś napisać na ten temat? Czy macie tak? Jak to z tą krytyką? Czy było tak w dzieciństwie? A, Kasia potrafi, lepiej. Dostałeś czwórkę, dlaczego nie piątkę? Zamiast się cieszyć z sukcesu, prawda, swojego dziecka, bo to przeważnie rodzice, ale niekoniecznie tylko rodzice krytykują, tak?